W wielu istotnych gospodarkach pojawiają się pomysły tyczące się tego, że można by było rozważyć wsparcie konsumpcji, odbudowę konsumpcji po pandemii poprzez między innymi obniżenie podatków nałożonych na konsumpcję, czyli V A T-u. W Polsce też pojawiły się takie pomysły. Niektórzy analitycy stawiają to, że mogłoby to być ciekawe rozwiązanie. Ja zwróciłbym uwagę na kilka elementów. Po pierwsze, warto by było, żeby ewentualnych zmian w, w, w podatkach pośrednich nie traktować jako takie chwilowe, doraźne zmiany, a jeżeli już byłaby taka wola, to warto by było to robić równolegle w kilku obszarach, bo pamiętajmy, że podatki pośrednie w pewnym sensie zazębiają się też z podatkami dochodowymi. To, co wybieramy jednymi podatkami, staramy się w jakiś sposób kompensować innymi. W tej chwili jest tak, że jeżeli byśmy zrobili istotne zmiany w V A T-cie, mogłoby się okazać, że byłyby dosyć duże przetasowania pomiędzy poszczególnymi grupami klientów, co mogą, czego nie mogą kupić. V A T, jeżeli chodzi o jego obniżkę, można by było zrealizować na wiele różnych sposobów. Jeden to po prostu obniżyć podstawową stawkę. Drugi to obniżyć podstawową stawkę, ale przy jednoczesnym wyrównaniu tych stawek preferencyjnych do tej nowej podstawowej. Prawda? To są zupełnie różne operacje, niosące zupełnie inne skutki dla, dla konsumentów. Więc tego typu tematy warto by było rozważać równolegle na przykład ze zmianami w podatku P I T. Jeżeli na przykład byśmy stwierdzili, że warto uprościć system V A T-owski i na przykład zacząć w coraz większym stopniu polegać na jednolitej i tak naprawdę powszechnej stawce, rezygnując z tych, z tych preferencyjnych dla części towarów czy usług, warto by było zastanowić się, czy równolegle nie pomyśleć o jakichś osłonach dla osób najmniej zarabiających, którym efektywnie podatek by wzrósł. Można by tu było zastosować na przykład istotne zwiększenie kwoty wolnej od podatku, być może jakiś inny system progów. Tutaj by trzeba było równolegle zadziałać i jestem zwolennikiem, żeby odrobinę odczekać, zastanowić się, jak wygląda gospodarka po pandemii i tak naprawdę wtedy przemyśleć i zaproponować całościowy system nowy podatkowy, ale to nie jest tylko kwestia zmiany V A T u, to jest kwestia zmiany P I T u, to jest kwestia zmiany C I T u. Być może warto by było też się zastanowić, co zrobić z innymi obciążeniami pracy, czyli przede wszystkim te wszystkie kwestie zusowskie. Podnoszenie się po pandemii sprzyjałoby takim nowe, now-, nowemu podejściu w ogóle do całego systemu podatkowego. I kiedy zazwyczaj myślimy o jakichś zmianach w systemie podatkowym, po prostu jesteśmy pod presją tego, co tu i teraz musimy załatwić. Potrzebujemy gdzieś miliard, dwa czy trzy, potrzebujemy go gdzieś znaleźć, chcemy gdzieś jakiejś określonej grupie zrobić ulgę i robimy to. I to z natury jest takie trochę na łapu-capu, bez takiego głębszego przemyślenia. W tej chwili jest ewidentnie okazja do tego, żeby system w ogóle w całości przemyśleć na nowo.